Dobra, mówię ci jeszcze...
Arek Wróbel nie widzi nic złego w tym, że wykorzystuje swoją dziewczynę. Przeciwnie, zastanawia się, jak wyłudzić od niej pieniądze na najnowszą wersję gry. Tymczasem Ania jest tak zakochana, że wciąż nie zauważa, że chłopakowi bardziej niż na niej zależy na jej pieniądzach.
Seba mi, Seba mi pożyczył fajkę i naprawdę to już była moja ostatnia.
To? A to? Za to, <laughs> za moje pieniądze kupiłeś fajki?
Ale... Ania, o co robisz aferę? To są przecież moje fajki.
A niech zgadnę, ty mu je dałeś tylko do podtrzymania. No, wiesz co, nie wciskaj mi kitu, naprawdę. Jeżeli to jest prawda, co mówisz, to proszę bardzo, pokaż mi te piętnaście złotych, które dam ci na jedzenie.
Prawda. No przecież już rano je wydałem na kanapki i drożdżówki, a poza tym i tak już je zjadłem.
Za całe piętnaście złotych, tak?
No głodny byłem przecież.
Nie mogę w to uwierzyć, po prostu nie wciskaj mi więcej kitu, okej?
Ania, daj spokój.
Ja pierdzielę, ale wtopa. I akurat teraz jak miałem od niej ogarnąć hajs na grę.
No. Nie wiem, czy ona się bardziej wkurzyła o to, że w ogóle palisz, czy o to, że za jej pieniądze.
A stary, daj mi spokój. Truję mi z tym paleniem, od kiedy zaczęliśmy chodzić. Mam rzucić palenie, bo ona tak chce.
To uważaj na nią, bo jeszcze cię zahipnotyzuje albo wyślę cię na odwyk od fajek.
Stary, przecież to jest pomysł. Ja jej powiem, że muszę iść na jakąś terapię odwykową i że to kosztuje.
Ty, to jest dobry pomysł. Czekaj, sprawdzę w necie, może coś jest o tym.
Arek jest zadowolony, bo wymyślił powód, żeby wyłudzić od swojej dziewczyny pieniądze na wymarzoną grę.
Ci mózg i twoje wnętrzności. Yy, o jest, hipnoza. dwieście złotych nawet za seans.
O kurde, masz tam coś innego?
Yy, nie wiem, jakieś tutaj, nie wiem, elektro coś tam, jakieś psychologiczne brednie.
Stary, ja mam pomysł. Powiem jej, że potrzebuję grę, żeby po prostu przestać myśleć o paleniu.
Ty myślisz, że ona to kupi, że dla gry rzucisz fajki?
No stary, kupię, kupię. Jest słodka i naiwna przecież.
No nie wiem.
A.
Maturzysta chce od razu porozmawiać z Anią i poprosić ją o pieniądze na grę. Postanowił okłamać dziewczynę, że to pomoże mu w rzuceniu palenia.
Ania, kochanie, Boże święty. Przepraszam cię, ale nie mogłem ci powiedzieć, że pobiorę od ciebie kasę na fajki, bo byś na pewno byś mi ich nie dała. Przepraszam cię strasznie.
Wiesz, jak mi było przykro? To już nawet nie chodzi o fajki. Kłamałeś mnie.
No wiem, przepraszam cię. Koniec z kłamstwami i koniec z fajkami. Wiesz co, chyba potrzebowałem takiej dziewczyny jak ty, naprawdę. Tylko teraz chyba będę potrzebował jakiś sposób, żeby nie myśleć o fajkach. Wiem, kumpel mi powiedział, że jest taka fajna gra, tylko że kurde jest strasznie droga.
No to niech ci pożyczy, yy, pograsz sobie i mu oddasz.
No właśnie to nie jest takie proste, bo każdy chce ją najpierw przejść na konsoli. Więc przynajmniej przez miesiąc jestem bez szans.
A ile ona kosztuje?
No dwie stówy, właśnie tyle na pewno mi stary nie darzył.
No to tyle to ja też nie mam.
No właśnie, kiszkę.
Chyba że... Nie wiem, może uda mi się uzbierać. Mm, tylko pamiętaj, będziesz musiał oddać te pieniądze.
Oczywiście, kochanie, oddam ci, obiecuję.
I obiecuję, że przestaniesz palić?
Tak, obiecuję.
Tak? Dobrze.
Idziemy?
Yy, jedną rzecz tylko na komputerze jeszcze zrobię, dobra? Za chwilę do ciebie dojdę.
Okej, okej.
Chłopak jest bardzo zadowolony. Udało mu się udobruchać naiwną dziewczynę, a ona obiecała mu pomóc i zdobyć pieniądze na grę.
Nie wiedziałem, że ją tak łatwo wkręcę. Gra jak odwyk od fajek. Pff, jestem genialny. Laski są naprawdę naiwne.
Ania jest szczęśliwa. Uwierzyła Arkowi, że dla niej zerwie z nałogiem. Dziewczyna nie ma pojęcia, że chłopak kolejny raz ją wykorzystuje.
Zastępczej rasy owcy szkockiej.
Ale słodziak.
To samica.
Ale kto?
Doli, owieczka, to ona. Uczyłaś się w ogóle coś do testu?
Ja nie o tym mówię. Arek mi wysłał serduszko. I rzuca dla mnie palenie.
No to super.
Ale słuchaj, to nie jest takie proste. Dlatego kupi sobie grę na konsolę i żeby, wiesz, odciągnąć się od tych fajek.
No, to wszystko jasne. Ciekawe, czy naiwność jest dziedziczna.
Zuzka, o co ci znowu chodzi?
Jesus, Anka, zrozum, że tu nie chodzi o rzucanie fajek. Tu chodzi o to, że ten chłopak chce cię naciągnąć na kasę. Ile ta gra kosztuje?
Dwie stówy.
Co? Anka, chyba nie chcesz mu dać tyle kasy.
To tylko pożyczka. Kocham go i chcę mu pomóc. Lepiej, ty mi lepiej powiedz, jak skołować taki hajs, bo ja nie posiadam tyle.
Dzień dobry.
Dobry.
E, nie, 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 kochani. Chowamy wszystkie podręczniki i zeszyty. E, tak, za chwilę będziecie pisać test. Mam nadzieję, że dobrze przygotowaliście się do powtórki materiału z genetyki. Jeżeli tak, to zapewniam was, że ten test będzie wielką przyjemnością. Możesz oddać arkusze? Dziękuję.
Anka, czemu ty właściwie chcesz mu kupić tą grę? Skoro tak mu na niej zależy, to może niech sobie sam na nią, na nią zarobi. Skoro ty dorabiasz w myjni samochodowej.
Słuchaj, to jest ekstra pomysł, mogłabym go tam wkręcić.
Dziewczynki, możecie przestać rozmawiać, czy mam was przesadzić?
Że też wcześniej nie wpadłam na pomysł z tą myjnią. Zuzka to super wymyśliła. Załatwię Arkowi pracę i wszystkie problemy się rozwiążą.
Maja Czerwińska, żeby pognębić rywalkę Paulinę, założyła się z nią o to, która pierwsza pocałuje chłopaka drugiej. Dziewczyna chce jak najszybciej poderwać Tomka i wygrać zakład.
No jeju, nie wiem, weź coś wymyśl, no nie wiem, że jest zamknięta czy coś tam. Błagam cię, ja potrzebuję tylko kilku minut sam na sam.
Dobra. Mhm.
Idź.
Dobra, dzięki.
Maja jest pewna, że to ona pierwsza pocałuje chłopaka rywalki. Ma plan, jak podstępnie do tego doprowadzić.
Cześć, co robisz?
No, czytam, nie widzisz?
Fajnie, a co czytasz?
Słuchaj, ja naprawdę jestem zajęty. Chciałaś coś konkretnego ode mnie?
Mm, zależy, co konkretnego masz do zaproponowania.
Słuchaj, ja naprawdę nie mam czasu na takie zabawy. O co ci chodzi?
Okej, o Żabińską. Kazała mi zrobić jakiś referat przed maturą o baroku. Paula mówiła, że mógłbyś mi pomóc.
Paulina powiedziała, że mam ci pomóc?
No tak, a co w tym dziwnego? Może czytasz coś teraz akurat w tym temacie?
Nie, nie, słuchaj, ja naprawdę nie mam czasu. No, nie wiem, nawet nie wiem, jak miałbym ci pomóc. No, znajdziesz sobie wszystko w internecie. A czy teraz przesuniesz się, bo spadną mi książki?
No, okej. Ała! Coś mi wpadło do oka. Mógłbyś mi pomóc? Nie wiem, chyba ten pyłek z książki.
Co? Czekaj, gdzieś miałem chusteczki. O, są. Co ty mówisz? Jaki pył?
Nie wiem, Jezu, mógłbyś zobaczyć, co tam jest?
Masz chusteczkę. Sama sobie to musisz jakoś wydłubać.
Boże, coś ty taki dziki, nie możesz mi pomóc?
Czekaj. Yy, tak, Paula?
Gdzie jesteś?
Paulina jeszcze nie wie, że Majka próbuje zrobić wszystko, żeby chłopak rywalki ją pocałował. Chce wygrać zakład i udowodnić koleżance, że Tomek nie jest jej wierny.
Chyba przegrałaś zakład.
Co?
Maja jest z Tomkiem, mam pilnować, żeby nikim nie przeszkadzał.
Ojej. Coś zrobiła? Tomek, całowałeś ją?
Słucham, o czym ty mówisz.
Pytam się, czy ją całowałeś.
Paula, dobrze się czujesz?
Tomek, odpowiedz mi, całowałeś ją?
Oczywiście, że nie. Co to w ogóle za pytanie? Chciała, żebym pomógł jej z tym referatem. W końcu sama ją do mnie przysłałaś.
Ja? W życiu.
No przecież tak mi po powiedziała. Powiedz mi, o co chodzi z tym całowaniem?
Już nic, obiecaj mi, że nie będziesz z nią rozmawiać.
Ale dlaczego? Czekaj, bo nic nie rozumiem.
I nie musisz, proszę cię, Tomek, obiecaj mi, że nie będziesz z nią rozmawiał, okej?
No dobra, skoro to dla ciebie takie ważne, okej.
Dobra. <clears throat> Tomek mi obiecał, że się nie zbliży do tej wrednej Majki, ale ja ją znam, ona nie odpuści. Muszę jak najszybciej pocałować Janka i wygrać ten zakład.
No słabiutko, słabiutko.
Paulina przestraszyła się, że Majka jednak znajdzie sposób na to, żeby pocałować Tomka i wygrać zakład. Dlatego chce jak najszybciej umówić się z chłopakiem Mai Jankiem.
Brawo, brawo. Szkoda, że tego nie widziałam.
Ale możesz przyjść w sobotę, też gramy.
No super.
No, ej, stary, stary, stary. I wiesz, i pod koniec czwartej kwarty. Ty. I wiesz, i na sam koniec, co nie?
I co, solówka?
Znaczy, no, no wcześniej solówka była, tak?
Jakie ty masz mięśnie.
Znaczy, no, no chodzę dwa razy w tygodniu na siłownię, co nie, ale...
Mm, no ale jaki efekt.
No fakt.
Wiesz, mam do ciebie prośbę, bo Dudziak się na mnie uwziął i chodzi mu o rzuty z dystansu. Mógłbyś ze mną potrenować?
No. No wiesz co, no, no jasne, tylko że może nie teraz, bo mam W F i... Ale możesz na przykład załatwić z nim salę i poćwiczymy potem, okej?
A, a to jesteśmy umówieni. <laughs> To, y...
Janek, możemy pogadać?
O, Maja, czy...
Sorry.
<clears throat> to ja idę załatwić sprawę z Dudziakiem.
Janek, co ty do cholery wyprawiasz z Pauliną? Czy ty nie widzisz, jak ona się do ciebie klei?
To, że wy się nie lubicie, to nie jest moja sprawa, okej?
Pomaga mi tylko w rzutach do kosza i tyle, no.
Nie możesz z nią trenować, rozumiesz?
Wiem, że się nie lubicie, ale dajże spokój, chodzi tylko o sportową pomoc, no.
A chcesz zagrać w sobotę mecz?
A co to jest za pytanie?
Słuchaj, lepiej sobie ją odpuść, ona jest chora.
Na co chora?
Ona ma grzybicę. To miała być tajemnica. Wszystkie koleżanki z klasy, które to wiedzą, <laughs> żadna nie chce jej dotykać.
No to jest takie, takie zaraźliwe to jest trochę, nie?
I to bardzo. Więc jeśli jej dotykałeś, to lepiej iść do dermatologa.
Jezu, ja dotykałem tej samej piłki, co on. Wiesz co, może pójdę, pójdę się wymyć. Ej, chłopaki, ja lecę, okej?
No to sprawa załatwiona. Janek nawet nie zbliży się do Pauliny. Naiwna idiotka. Ona naprawdę myślała, że może ze mną wygrać? Nigdy na to nie pozwolę. Nie ma takiej opcji.
Janek jest przerażony, bo uwierzył, że koleżanka mogła zarazić go grzybicą. Nie wie, że jego dziewczyna kłamała o chorobie znienawidzonej rywalki, żeby nie dopuścić do spotkania Janka i Pauliny.
Zresztą powinnaś nosić jakieś rękawiczki czy cokolwiek.
Janek, poczekaj, to jakaś bzdura, ci to wszystko wytłumaczę, to jest kłamstwo.
Zostaw mnie.
I co? Coraz mniejsza jest na wygraną, nie?
Coś ty mu nagadała. To jest nie fair.
Wszystkie chwyty dozwolone, a ciebie już żaden chłopak nie pocałuje.
Dobra. Grzybica? Muszę przekonać Janka, że to kłamstwo, bo inaczej przegram zakład. Jeszcze jakby rozniósł to po szkole, będę mieć przerąbane.
Paulina chce udowodnić Jankowi, że jest zdrowa. Wie, że matka jednej z jej koleżanek jest dermatologiem. Ma nadzieję, że dowie się od dziewczyny, jak może szybko przekonać chłopaka, że nie ma grzybicy.
Trzeba jakieś testy robić, trzeba na niedługo czekać.
No bo tak jest, to musi potrwać.
No nie mów, musi być coś szybciej.
No jest taka lampa, łuda. Wiesz, świecisz ultrafioletem po skórze i patrzysz, czy są plamy. Nawet moja mama ma taką w gabinecie.
Danusia, proszę cię, pożycz mi jej jutro na pół godziny.
Oszalałaś? Co ja powiem matce?
No zaraz po ósmej ci ją przyniosę.
A nie możesz wydrukować sobie zdjęcia i dołączyć do referatu?
Gruszka będzie zadowolona, no piątka murowana, no proszę cię, na pół godziny.
Mogę zapytać się mamy, ale nic nie obiecuję.
Jezus, błagam cię, chodź, błagam cię, zapytaj się, chodź.
Tak, ręczę za niego. To mój kolega.
Ania postanowiła pomóc swojemu chłopakowi i załatwić mu pracę w myjni, w której sama pracuje. Jest pewna, że Arek będzie zadowolony, jeśli sam zarobi na swoje wydatki i będzie mógł kupić sobie wymarzoną grę.
Załatwiłam ci robotę u mojego znajomego w myjni samochodowej.
Co?
Nie wyrobię! Ty i robota!
Dobra, zamknij się, a nie czemu mnie wcześniej nie spytałaś?
Bo przecież obiecałam ci, że pomogę ci uzbierać na tę grę, prawda? No, a facet od razu po robocie płaci, więc zaczynasz jej o osiemnastej.
Jakby nie wiem, czy dzisiaj dam radę, bo rodzice mi strasznie każą się teraz uczyć, a poza tym co z naszymi randkami?
Przecież nie musisz tam być codziennie. Jak ja dorabiam, to umawiam się na godziny.
Na ile to można wyciągnąć?
Nawet pięć dych dziennie.
Ty, no to hajsy.
No nie wiem, trochę mało.
Mało?
Za cztery godziny roboty? Ja tam jestem zadowolona.
Ja też bym się zadowolił.
Cicho bądź. No tak, ale musiałbym za cztery dni czekać, znaczy pracować na tę grę, więc... Ale sama chciałeś, żebym szybko rzucił, a bez tego nie wytrzymam.
Dobra, no to umówmy się w ten sposób, że ja dołożę ci tyle, ile będzie ci brakować, okej?
Okej, dobrze.
Wyślę ci es em esem adres.
Dobra. No pa, na razie.
No to cię zrobiła. Ech, nie ma co. Ty, a może byś i mój samochód od razu umył?
Dobra, stary, zamknij się, nie będę w żadnej myjni. Ja pierdzielę. Pogięło ją z tą robotą, mamy jakieś zasyfione rzęchy. Zresztą i tak miałem odpalić u kumpa gierkę wieczorem. Tylko jak nie pójdę do tej myjni, to Anka znowu zrobi mi aferę i nie da mi kasy. Kurde, muszę coś wymyślić.